Dzisiaj jest nowy egzamin dla gimnazjalistów. Na czym polega nowość tego egzaminu?
Sam egzamin może nie jest nowy, tylko formuła jest nowa. Od tego roku bowiem podzielono wszystkie przedmioty na części i dotychczasową część humanistyczną podzielono na dwie części. Więc w pierwszej, rannej, 60-minutowej młodzież pisze historię z WOS-em, a po przerwie 90 minut pisze język polski. Jutro będą pisać przedmioty przyrodnicze, też 60 minut i później matematykę 90 minut. W piątek zaś będą pisać poziom podstawowy języka obcego i ci, którzy kontynuują naukę z podstawówki, będą zdawać przedmiot poziom rozszerzony. I to jest ta nowość, między innymi polegająca na tym, że uczniowie zdają w zasadzie 6 egzaminów.
Czy to jest dla szkoły lepiej?
No szkoła, trudno mówić, czy jest coś w tym przypadku lepiej czy gorzej, no bo szkoła organizacyjnie musi się tego dostosować, przygotować i tutaj w zasadzie nie ma znaczenia, czy będzie to 4 egzaminy, czy 6, czy 3, bo i tak trzeba to przeprowadzić. Natomiast na pewno jest to uciążliwe dla młodzieży, bo w porównaniu do ich kolegów starszych, maturzystów, którzy zdają tylko przedmioty wybrane, oczywiście polski, matematyka, język obcy i przedmioty wybrane, gimnazjaliści zdają w zasadzie wszystkie przedmioty i do tego jeszcze dwa poziomy języka obcego, podczas gdy maturzyści mają prawo wyboru, podstawowy lub rozszerzony, a więc na pewno jest to bardziej skomplikowane dla młodzieży.
Co by pan życzył, panie dyrektorze, tym gimnazjalistom piszącym egzaminy?
Zaliczenia egzaminu powyżej 50%, bo jak już jest 50%, to znaczy, że zdali. To znaczy nie ma pojęcia oczywiście zdał, tylko zaliczył. Teraz, żeby mieli wszyscy powyżej 50% albo powyżej średniej krajowej, o tak.